Niebieskie oczy, krągłe paciory, kąpane w niebie, w dawne wieczory, leżą w komodzie, w starej szufladzie. Kurz na nie pada, warstwą się kładzie. Pocałowania, słodkie pieszczoty, pachnące jeszcze wonią tęsknoty. Z dala od ludzi, z dala od zgiełku, na dnie szuflady więdną w pudełki. I nic już więcej, tylko dwie róże i jedno słowo, złote i duże, zwinięte w papier, leży w ukryciu. Może się przydać jeszcze raz w życiu.